Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj drugi dzień czytania Tronditli. Ja jestem Wiolka, mama, żona, ultramaratonka, autorka książki Tronditle. 22 kwietnia rozpoczynam bieg dookoła całego województwa pomorskiego. Dzisiaj przeczytam fragment książki, której premiera sprzedaży rozpoczęła się 2 kwietnia. Dajcie mi tylko znać, czy technicznie jest wszystko ok. I już dalej będę kontynuowała. Myślę, że dzisiaj już nie ma takiego pogłosu, jak był wczoraj. Jeszcze nie widzę komentarzy, ale nie przedłużając, zacznę. Zacznę od początku, dlatego że wczoraj były problemy techniczne i być może nie wszyscy z Was słyszeli ten fragment, który przeczytałam wczoraj. Sama nie odsłuchałabym tego szmeru, nagrałam powtórkę, ale dzisiaj zacznę od początku i przeczytam dalszy fragment. Jutro już tak nie będzie, jutro będę czytała kolejny fragment. Tronditle, rozdział pierwszy, Piotrek. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, w cieplutkim materacyku żyły sobie... Ej, jakie dawno temu? Obruszył się Piotrek. I za jakimi górami? Co ty, Julka, opowiadasz? Przecież my jesteśmy tu i teraz. Ja się nie zgadzam, byś tak napisała w swojej książce. Koniec, basta, kropka i tyle o. No to co ty byś napisał? He? Takiś mądry, pouczasz i ciągle coś ci nie pasuje. Jak chcesz, to sam sobie pisz, cwaniaczku. Julka odwróciła się i wyszła, głośno stukając obcasami, aby pokazać, jak bardzo ją Piotrek zdenerwował. Co on sobie myśli, krytykant jeden, kierownik zamieszania jeden, to ja odwalam całą robotę, pilnuję, aby nikt się nie dowiedział o naszym istnieniu, przenośni, czasem nawet dosłownie staje na głowie, by naprawić jego błędy, a on? Krytykant jeden, mam już go dość, niech siedzi teraz sam i myśli. Julka nie mogła opanować nerwów. Szła korytarzem i w myślach krzyczała na Piotrka. Szła i szła, że nawet nie zauważyła, jak doszła do końca korytarza. O mały włos nie zderzyła się ze ścianą. Na szczęście długie czubki butów pierwsze zahaczyły o beton, zanim piękny, spiczasty, julkowaty nos w niego walnął. Już miała iść dalej, gdy nagle spostrzegła, że na zegarze wiszącym na ścianie za chwilę wybije 7:00.
Kurczę, jak ja zaraz nie wrócę do Piotrka, to znowu nie wykonamy zadania, muszę biec co tchu. I już miała ruszyć, gdy w jej głowie zaświtała pewna myśl. Ej, Julka, a czemu to zawsze ty ratujesz sytuację, co? Może tak trzeba przestać po kimś sprzątać? Taki mądry poucza cię, to niech sobie radzi. No nie, tak nie można. Przecież to nie Piotrek będzie cierpiał, tylko my wszyscy. Cała nasza drużyna dostanie karę za niewykonanie obowiązków, podpowiadał drugi głos w głowie Julki. Nie, nie, nie. Ja jestem mądrzejsza i rozsądniejsza, dlatego odpowiadam za punktualność. W końcu Piotrek odpowiada za dobry sen, a nie punktualność. Kto więc powinien dopilnować, aby Patryk się obudził? Kto? Julka pobiegła ile sił w nogach w górę, aby tam zacząć codzienną piosenkę, tę, którą zawsze śpiewała, aby obudzić Patryka. Oby wszyscy już na mnie czekali, przemknęło jej przez myśl. Wpadła do pięknej, mięciutkiej, okrągłej sali. Ach, jak ja kocham to miejsce, westchnęła Julka. Te błękitne obłoczki wysunięte ze ścian, na których można oprzeć sobie brzuszki, są wprost bajeczne, a stołki, jak pieńki, wydają się być twarde. Tak jednak nie jest. Gdy się na nich usiądzie, zapadają się jak poduchy. Usadowiła się na swoim miejscu. Był to największy pieniek zlokalizowany w centralnym miejscu tegoż pomieszczenia. Wyciągnęła do góry ręce, aby przywołać wielkie, długie tuby. Tronditle potrafiły poruszać przedmiotami siłą woli. Tylko dzięki nim mieli szansę dotrzeć do podświadomości Patryka. Podświadomości, która wyśle sygnał do całego organizmu, a ten się obudzi. Powoli, wręcz majestatycznie, tuby zaczęły zsuwać się w dół, wprost do rąk Julki. Oczom dziewczynki ukazały się różnokolorowe, świecące i błyszczące trzy kielichy, jakby kwiaty opadające na dół. Julka opuściła ręce i już, już miała zacząć śpiewać, gdy uświadomiła sobie, że jest zupełnie sama. O rany, co za poranek, czy ten świat zwariował? Piotrek się obraził, a ja się spóźniłam, a na dodatek nikogo nie ma. Julka była już całkiem zdenerwowana. Co mam robić, co mam robić? No cóż, jestem sama, znam fakty, chcę spróbować. Przynajmniej zrobię tyle, ile mogę w danym momencie. Julka bała się, choć nie bardzo wiedziała dlaczego. Owszem, do tej pory zawsze budziła Patryka razem z innymi tronditlami przy chórze i akompaniamencie blisko 100 innych dźwięków. Czy podoła zrobić to sama solo? Ona jedna, malutka? Nagle Julka przypomniała sobie komara.
Tak, komara. Taki przecież malutki, choć nie dla tronditli. A jednak swoim bzyczeniem sprawia, że ludzie nie mogą zasnąć. Te małe skrzydełka dzięki szybkim ruchom wydają bardzo głośne dźwięki. Haha, Julka, czemu ty się boisz spróbować? Co masz do stracenia? Teraz albo nigdy. Czas cię goni, już 7:10, jak Patryk się nie obudzi za chwilę, na pewno nie zdąży do szkoły. Tyle razy przecież myślałaś, co jeśli będzie mniej tronditli, co jeśli nie wszyscy będą mogli śpiewać? Julka chwyciła wszystkie trzy kielichy swoimi rękoma, zaczęła do nich śpiewać. Aby wydobywający się dźwięk był głośniejszy, szybko kręciła się wokół sali, cały czas trzymając tuby tak, aby szybki ich ruch wyglądał jak dyskotekowy taniec. Bolały ją ręce, nogi, gardło. Śpiewała i śpiewała, a od tego kręcenia wirował w głowie jej cały pokój. Wszystko zaczęło się trząść, drgania były coraz mocniejsze i mocniejsze. Z każdym silniejszym wstrząsem Julka była coraz bardziej szczęśliwa. Wiedziała, co to oznacza. Patryk się obudził. Dokładnie w tym samym momencie drzwi sali otworzyły się z hukiem, a Julka padła na pufę wycieńczona. Kątem oka zobaczyła stojącą nad sobą surową i zdenerwowaną panią Zosię. O rany, jeszcze to? Zdążyła tylko pomyśleć i zasnęła. Julka, natychmiast wstawaj, dziewczyno, mówię ci, obudź się. Julka naprawdę chciała wstać, ale nie miała siły. Julka, co ty wyprawiasz? To do ciebie niepodobne. Co ja mam powiedzieć pani Zosi? Jestem taka zmęczona, przecież obudziłam Patryka, wstał i zdążył do szkoły, więc o co chodzi? Ojej, ja muszę iść spać. Julka nawet nie była w stanie dokończyć myśli. Była wykończona. Samodzielne budzenie zabrało jej prawie całą energię. Musiała wypocząć. Jej powieki stawały się ciężkie, myśli uciekały z głowy. Czuła szczęście i zmęczenie. Była pierwszym w historii tronditlem, który sam, samiutki, obudził człowieka. Zanim całkiem zasnęła, zdążyła tylko pomyśleć. O rany, ale jazda! W tej samej chwili reszta tronditli wpadła do sali. Wyglądały, jakby miały zaraz wymiotować. Niektóre nawet musiały się położyć. Te, co czuły się lepiej, zdumione całą sytuacją, chciały dowiedzieć się, o co chodzi. I tak jak miały w zwyczaju, zaczęły zadawać pytania. Coraz śmielej i coraz głośniej. Harmider stał się nie do zniesienia. Pani Zosiu, co się stało? Pani Zosiu, jakim cudem Patryk się już obudził, skoro nas nie było? Pani Zosiu, kto to zrobił? Pani Zosiu, kto śpiewał? Ojej, co się stało Julce?
Te i inne pytania słychać było w całej sali. Tronditle przekrzykiwały się wzajemnie, były zdezorientowane i kompletnie nie wiedziały, co się dzieje. Cisza! Gromkim głosem pani Zosia uspokoiła wszystkich. Wystarczył jeden krzyk, jedno słowo, a w sali zrobiło się cicho, jak makiem zasiał. Wszystkie tronditle wiedziały bowiem, co się stanie, gdy pani Zosia naprawdę się zdenerwuje i żaden nie chciał do tego dopuścić. Jutro dowiecie się, co było dalej. Przeczytam dalszą część Tronditli. Dajcie mi znać, jak na ten moment Wam się podoba. A wszystkie osoby, które nie mogą się doczekać jutra i chciałyby przeczytać historię Tronditli osobiście, zapraszam na stronę https:tronditle.pl. Ja już tu udostępniam, na czacie też napiszę. I tam możecie pobrać bezpłatny pierwszy rozdział, a jeżeli chcecie, oczywiście możecie zakupić pełną wersję książki bądź e-book w cenie promocyjnej do 16 kwietnia. Ta cena promocyjna obowiązuje do 16, dlatego abym zdążyła Wam wszystkim wysłać książki, zanim wybiegnę dookoła województwa pomorskiego. Buziaki, do jutra. Dajcie mi znać w komentarzu, jak na ten moment odbieracie Tronditle i jak Wam się podobają.